Czego pragnie każdy z nas, ale nikomu nie chce się na to zapracować? Bogactwa? Nie. Mniejszej wagi? Bingo! A co w powszechnym mniemaniu niekoniecznie pomaga osiągnąć ten cel? Spanie. Macie jednak szczęście. Dziś spróbujemy złapać dwie sroki za ogon. Dokonamy niemożliwego i nauczymy się gubić zbędne kilogramy podczas snu. A więc po pierwsze, przyspieszcie swój metabolizm. Na pewno znacie ludzi, którzy jedzą co chcą, nie chodzą regularnie na siłownię, a i tak w ogóle nie tyją. Ich godna pozazdroszczenia magiczna cecha sprowadza się prawdopodobnie do gruczołu w kształcie motyla, który znajduje się na szyi i nazywany jest tarczycą. To w skrócie elektrownia naszego metabolizmu, skąd wysyłane są hormony kontrolujące, jak dobrze ciało spala przyjmowane kalorie. Napędzajcie swoją naturalną fabrykę do spalania tłuszczu, zapewniając jej potrzebne wartości, czyli jod, cynk oraz selen. Możecie je znaleźć między innymi w soli jodowanej, wodorostach, skorupiakach czy orzechach brazylijskich. Pijcie wodę. Regularne picie wody, zwłaszcza zimnej, przyspiesza metabolizm o dziesięć do trzydziestu procent. Jak dowodzą badania naukowe, zimna woda ponagla ciało do spalania większej ilości kalorii, ponieważ musi ona zostać w jakiś sposób podgrzana. sześć osiem szklanek wystarczy, by zwielokrotnić poziom spoczynkowej przemiany materii do pięćdziesięciu kalorii dziennie. Innymi słowy, spalicie tłuszcz, nic nie robiąc. Bierzcie zimny prysznic. Ten sam proces dotyczy wody, w której się kąpiecie. Jeśli jej temperatura jest niższa niż dwadzieścia jeden stopni Celsjusza, ciało będzie starało się samoistnie ogrzać poprzez wytwarzanie większej ilości ciepła. Wasz metabolizm stanie się szybszy, a w konsekwencji spalicie więcej kalorii. Analizy Amerykańskiego Narodowego Instytutu Zdrowia wykazały, że branie prysznica w wodzie poniżej dwudziestu jeden stopni Celsjusza polepsza przemianę materii o dziewięćdziesiąt trzy procent. Liczba ta wzrasta nawet do trzystu pięćdziesięciu procent, gdy woda ma czternaście stopni. Zacznijcie od pięciominutowych zimnych sesji i co tydzień wydłużajcie ten czas o minutę, jeśli dacie radę. Ucinajcie sobie drzemki. Tak, wszystkie nasze wskazówki pomogą wam spalić kalorie podczas snu. Stąd ta cała gadanina o wyższym metabolizmie spoczynkowym. Ale już samo spanie przez osiem godzin pozwala pozbyć się aż trzystu kalorii. Natomiast jeśli nie regenerujecie się wystarczająco długo, wasz organizm potrzebuje więcej mocy. Jako że nie da się jej wytworzyć w czasie drzemki, ciało będzie chciało czerpać energię z pożywienia. Wasz poziom hormonów zostanie zaburzony, organizm rozpocznie więc produkcję większej ilości hormonów głodu, a ograniczy wytwarzanie hormonów sytości. W pewnym badaniu poproszono dorosłe, zdrowe osoby, by przez pięć tygodni spały tylko sześć godzin dziennie. Wynik? Ich metabolizm spowolnił o osiem procent.
Obniżcie temperaturę w pokoju. Kiedy jest wam zimno, ciało musi spalać więcej paliwa, by się ogrzać. Tym paliwem są kalorie. A zatem im jest chłodniej, tym większej ilości kalorii się pozbędziecie. Dlatego wcześniej mówiłem o tej zimnej wodzie. Gdy zamierzacie się położyć, najlepiej ustawić na termostacie wartość do osiemnastu stopni Celsjusza. Organizm wykona całą pracę, podczas gdy wy będziecie oddawać się błogiemu letargowi. Tylko nie wkładajcie na siebie zbyt wielu ubrań, by wciąż czuć przyjemne ciepło, bo wtedy jedyną korzyścią będzie niższy rachunek za prąd. Zróbcie sobie poranną kawę. Nie mówię tu o latte na pełnotłustym mleku z bitą śmietaną, choć rzeczywiście brzmi to całkiem zachęcająco. Zamiast tego wypijcie filiżankę zwykłej czarnej kawy. To przyspieszy wasz metabolizm i pomoże spalić tłuszcz w trakcie wylegiwania się. Wspominany już Narodowy Instytut Zdrowia dokładnie przyjrzał się działaniu kofeiny. Okazało się, że zwiększa ona spalanie tłuszczu o dwadzieścia dziewięć procent u szczupłych osób i o dziesięć procent u ludzi z nadwagą. W dwóch słowach, kofeina pobudza układ nerwowy poprzez blokowanie komórek tłuszczowych. Zmieńcie olej, nie przepis. Nie musicie od razu rezygnować ze smażonych dań i przysmaków. Po prostu wybierzcie jakiś zdrowy olej, na przykład kokosowy lub palmowy. Badania dowodzą, że ludzie, którzy dodają dwie łyżki oleju kokosowego do śniadania, nie są tak głodni w czasie pory lunchu i mają mniejszy apetyt późnym popołudniem. Co więcej, te dwa tłuszcze szybciej się rozkładają i wchłaniają do organizmu, co usprawnia procesy towarzyszące przemianie materii. Nie bójcie się przypraw. Włączcie do swojej diety papryczki chili, jalapeno i pepperoni. Te pikantne produkty zawierają substancje zwane kapsaicyną. Właśnie z tego powodu sięgacie po mleko, kiedy jecie super ostre rzeczy. Ale wracając, takie artykuły mogą wspomóc wasz metabolizm. Mówię tu o zysku w postaci dziesięciu kalorii przy każdym posiłku. Pikantne potrawy zmniejszają również apetyt. Ten kawałek ostrej pizzy na obiad sprawi, że pozostaniecie dłużej syci i nie zrobicie się głodni tuż przed snem. Skrapiajcie potrawy octem jabłkowym. Udowodniono, że ludzie, którzy zaczęli używać octu jabłkowego, spożywają o dwieście kalorii mniej każdego dnia. Jak się okazuje, tłumi on aktywność części mózgu odpowiadających za apetyt, co powoduje, że uczucie głodu nie jest tak dokuczliwe, a ilość gromadzącego się tłuszczu zostaje zredukowana. Już jedna łyżka octu dodana do sałatki może przyspieszyć metabolizm i jednocześnie wstrzymać jego spowalnianie. Jedzcie węglowodany. Wasze mięśnie wykorzystują je do zintensyfikowania przemiany materii, a wygląda to tak. Załóżmy, że spożywacie złożone węglowodany, na przykład talerz pełnoziarnistego makaronu lub miskę płatków owsianych.
Ciało rozkłada je na glukozę, by dać wam energię. Jeśli nie wykorzysta się tego cukru, zostanie on zmagazynowany w postaci tłuszczu. Natomiast kiedy, dajmy na to, podnosicie ciężary, glukoza będzie paliwem umożliwiającym wykonywanie wymagających ćwiczeń. Kulturyści, by wygenerować odpowiednio dużo energii, pochłaniają około pięćdziesiąt procent więcej węglowodanów niż przeciętna osoba. Z kolei ich metabolizm jest o czternaście procent szybszy. Spożywajcie białko. Wasze ciało spala więcej kalorii w celu przetworzenia białka niż podczas rozkładania węglowodanów i tłuszczów. Gdy zjecie przykładowo dwieście gramów piersi z kurczaka, która zawiera trzysta trzydzieści kalorii, organizm spali dziewięćdziesiąt dziewięć z nich podczas samego trawienia. Jeśli jednak dogodzicie sobie tabliczką czekolady, hmm, te kalorie po prostu zostaną dodane do puli. Białko pomaga również budować masę mięśniową, więc idźcie na siłownię. Wiem, wiem, mówiłem o zrzucaniu wagi w wersji odpoczynkowej, ale posłuchajcie, jeśli proteiny nie zostaną wykorzystane podczas ćwiczeń, nieuchronnie zamienią się w tłuszcz. Zatem o ile nawet spożywanie białka jest zdrowe, musicie kontrolować, co dzieje się później. Trening siłowy z ciężarami lub po prostu ćwiczenia z wykorzystaniem masy własnego ciała pomogą wam rozbudować mięśnie, a silne, mocne mięśnie spalają pięćdziesiąt kalorii dziennie. Wystarczy, że będziecie sobie leżeć. Róbcie intensywne treningi, czyli zarówno szybkie, energiczne ćwiczenia, jak i te wymagające wysiłku. Elementy wspinaczki, tylko nie to, pajacyki czy przysiady są o tyle korzystne, że dzięki nim będziecie spalać tłuszcz jeszcze długo po zakończeniu sesji treningowej. W jednej z analiz wzięto pod lupę młodych mężczyzn z nadwagą, którzy mieli poddać się intensywnemu dwunastotygodniowemu rygorowi. Masa ich tkanki tłuszczowej spadła aż o dwa kilogramy, a tak zwany mięsień piwny zmniejszył się o siedemnaście procent. Nic nie robienie jest z całą pewnością przyjemne, ale jeśli chcecie, by wasze ciało spalało kalorie podczas leżenia, musicie najpierw je trochę zmęczyć regularnymi treningami, a dodatkową zachętą niech będą ładnie wyrzeźbione mięśnie. Włączcie do diety błonnik. Błonnik znajdujący się w produktach takich jak owies, jagody, brokuły, fasola i orzechy przyspiesza metabolizm. Koniec, kropka. Podejrzewam, że nadal będziecie cieszyć podniebienie niezdrowym jedzeniem, ale przynajmniej połączcie je z fasolą, jabłkami lub truskawkami, dobrze? Błonnik, który dostanie się do układu trawiennego, zapobiegnie wchłanianiu przez organizm nadmiaru tłuszczu. Pokarmy bogate w te substancje trzeba też staranniej przeżuwać, więc sytość pozostanie z wami na dłużej.
Nie zmniejszajcie liczby spożywanych kalorii. Zgodnie z pewnym rozpowszechnionym mitem, zjedzenie mniejszej ilości kalorii powoduje, że organizm przyspiesza procesy metaboliczne, jak tylko wyczuje jedzenie w żołądku. W rzeczywistości jest dokładnie na odwrót. Jeśli nie pochłania się odpowiednio dużo, ciało spowalnia swoje funkcje, by oszczędzać energię. Wtedy żeruje na mięśniach, na które tak ciężko pracowaliście. Będzie też magazynować więcej tłuszczu, ponieważ jest on dla ciała izolatorem chroniącym narządy wewnętrzne. Chodzi o to, by spożywać właściwą ilość kalorii każdego dnia i upewnić się, że dieta zawiera tyle błonnika, złożonych węglowodanów i białek, ile trzeba. Po prostu nie dopuszczajcie głodu do głosu. Akurat tego nie trzeba mi powtarzać. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. A tutaj macie kolejne propozycje, które na pewno wam się spodobają. Wystarczy wybrać jedną z nich, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.